Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Zobaczcie, co dziś mamy do zrobienia. Mamy tu kolejnego R C F-a, w którym nie grają wysokie tony, czyli najprawdopodobniej spalił się, e, gwizdek, czyli głośnik wysokotonowy. E, podobno gra tutaj sam, e, bas. Zaraz podłączymy tą kolumnę. Jeszcze tylko ją obejrzę, czy tutaj wszystko jest całe. Tak. Tutaj wszystko, e, tutaj wszystko wygląda ok, także, e, podłączmy i sprawdźmy, co tutaj się, e, co tutaj się wydarzyło i czy rzeczywiście, i czy rzeczywiście gra tylko, e, tylko sam bas. No to dobra, sprawdźmy. Więc tak, zasilanie. Ok. Sygnał. Ok. Power. Ok. I co? No tak. <laughs> Gra sam bas. Zobaczmy z drugiej strony, jak to słychać. Tak. Zero, zero wysokich tonów. Bas gra ładnie i czysto. E, tutaj nic nie harczy, do niczego się tu nie można przyczepić. Nie wiem, jak to brzmi na filmie, ale na żywo brzmi bardzo czysto, bardzo ładnie. No ale nie jest to kolumna basowa, więc, więc tony wysokie też, też muszą działać. Zaraz zajrzymy do środka, zobaczymy, co tam się stało. E, będziemy zaglądać od strony wzmacniacza. Tego głośnika raczej, e, jak nie będzie takiej potrzeby, nie będziemy go wyciągać, e, a do tego dostaniemy się tyłem. Tutaj. Także wykręcam, e, wzmacniacz i zajrzymy do głośnika wysokotonowego. Będziemy wiedzieli, czy to jest wina głośnika, czy, czy wzmacniacza, bo tak jak już mówiłem, wzmacniacze są tutaj dwa. Osobny jest do basu, osobny jest do tonów wysokich. Dobra, rozkręcamy to i zaraz się dowiemy. No, to macie tutaj okazję zobaczyć sobie, jak wygląda taki wzmacniacz w takiej kolumnie R C F. Całkiem normalnie, na jednej płycie mamy tutaj umieszczony praktycznie zasilacz, wzmacniacz i procesor D S P. Tak to wygląda z tej strony.
Tak, wszystko wygląda całkiem normalnie. Jeszcze się przyjrzę temu dokładnie, czy coś tutaj nie jest uszkodzone, żeby na pewno było wszystko jak należy. O, o, słuchajcie, chyba mamy problem, bo okazuje się, że gwizdek, że gwizdek jest sprawny, więc chyba tym razem trafiliśmy na uszkodzenie wzmacniacza. No i właśnie przyleciał Adrian z Anglii. Jeśli oglądacie moje filmiki, wiecie, o co chodzi. Przyleciał Adrian, przywiózł mi tutaj właśnie, tutaj do R C F-a to będzie ta paczuszka, tutaj mam już części, także, także możemy, możemy działać dalej. Pamiętacie Adriana? To ten, z którym jeździliśmy Pacifiką do Anglii. No i on od tamtej pory tam jest. Tylko czasami raz na jakiś czas tutaj przylatuje. Załatwiamy różne sprzęty, ale generalnie on tam został od tamtej pory, jak był filmik zresztą, widzieliście. No to on tam został i, i tam mieszka. No i dzięki temu właśnie takie części, jak do tego R C F-a, nie trzeba czekać na przesyłkę od producenta gdzieś tam z Azji, tylko, tylko jest szansa, że, że po prostu Adrian mi to przywozi dużo szybciej. No dobra, już poskładany, praktycznie już po pomiarach właśnie skończyłem, skończyłem mierzyć, już odłączyłem tutaj autotrafo, także wszystko się tutaj zgadza. Nośna dla wysokich, nośna dla niskich jest w porządku, bardzo ładne prostokąty, także, także wzmacniacz już chodzi. Założyłem już tą blachę ekranującą i praktycznie, i praktycznie można to, można to poskładać. Nie wiedziałem, że, że wzmacniacz wysokich tonów ma wyższą nośną. Myślałem, że one są tutaj identyczne. Chociaż w jednym z modeli, w jednym z modeli tego R C F-a było tak, że że wzmacniacz od basu był w klasie D, a wzmacniacz od wysokich tonów był w klasie A B. Tutaj są obydwa w klasie D. Okazuje się, że są skonstruowane tak samo. Jedna i druga końcówka jest taka sama, ma takie same tranzystory w końcówce mocy. Ma zastosowane identyczne I R F B cztery dwa dwa dziewięć, ale jedyna rzecz, której się tutaj nie spodziewałem, to to, że nośna jednego i drugiego wzmacniacza jest inna. Ten od wysokich tonów chodzi na wyższej częstotliwości. No, dzięki temu można uzyskać lepsze odwzorowanie, właśnie ty, przetwarzanie tych wysokich, wysokich tonów. Mniejsze, mniejsze zniekształcenia przy, przy większej częstotliwości. No tak to, tak to wygląda. Dobra, kabelki już wszystkie podłączyłem z powrotem tak jak były, także zakładam to do kolumny i zobaczymy, czy to będzie grało, bo jak na razie chodzi. To tutaj było fabrycznie przypięte taką trycytką, ta wtyczka dodatkowo, oprócz tego, że ma zatrzask, to była jeszcze przypięta trycytką, więc ja to przypinam z powrotem tak jak było. Ok, tak może być. Hmm, zawsze coś daje, no. Zawsze coś dodatkowo trzyma. Dobra. Yy, ogonek jeszcze. Ciekawe, gdzie ten ogonek teraz wpadnie. Muszę to tak złapać, żeby nigdzie nie poleciał. O, okej. Dobra, tu jest wszystko ok. Wtyczki podłączone tak jak należy. Tutaj też podłączyłem z powrotem tak jak było. Tu jest ok, tu jest wszystko podłączone. Tranzystory dokręcone. Z drugiej strony też dokręcone, ok. Dobrze, wszystko jest ok. To nigdzie tu nie będzie haczyć, nic się nie stanie, nie. Dobrze, zamykamy. Zamykamy. Na razie dam tylko dwie śrubki. Dam tylko dwie śrubki po przekątnej i zobaczymy, jak to nam tutaj będzie grało. Według pomiarów wszystko jest ok, no ale na ucho też trzeba posłuchać, bo tak naprawdę to jest najważniejsze, żeby to brzmiało tak, jak ma brzmieć, a nie tylko wyglądało dobrze na pomiarach.
Dobra, no to dajemy zasilanie. Zasilanie. Power. O, świeci, świeci. Dobra. Wszystko ok. Czy nic się nie grzeje na luzie? Bez obciążenia, bez sygnału. Nie, nic się na razie nie grzeje. Przynajmniej nie na tyle mocno, żeby to było czuć. Bo nieraz może się zdarzyć tak, jak się trafią jakieś wadliwe elementy, że już od samego włączenia wzmacniacz się bardzo mocno nagrzewa, także w parę sekund, w parę sekund robi się cały gorący, a tutaj, a tutaj nie, więc wszystko wygląda dobrze. Spróbujmy podać sygnał. Spróbujmy podać sygnał. Jest. Jest dobrze. Jest ok. Jest ok. Na razie nie robimy głośniej, dopiero jak będą wszystkie śrubki, bo tutaj jakbyśmy dali czadu na dwóch śrubkach po przekątnej, to to by nam się tutaj wszystko poobrywało. Także poskręcam pozostałe śrubki. I to tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!
It is beautiful, floating in the center of the universe. I float in heaven, I float in my dream, one with the rhythm, one with the stream. All is quiet and peaceful. I'm not afraid. I feel one with the universe. I'm afloat on its waves. I'm lifted up and leave the world behind. I enter into a rhythm and a dance. It is beautiful, floating in the center of the universe. I float in heaven, float in my dream, one with the rhythm.